Jesteśmy na montażu domku MG2 wariant 14. Przenieśliśmy się na plac budowy do klientów. Działka jest bardzo ładna, wygodna, naprawdę jest tutaj dużo miejsca. Moduły są w tej chwili montowane. Mamy jeden moduł, który stoi już na fundamencie punktowym. Drugi moduł jeszcze jest na naczepie transportowej. Będzie dźwigany za chwilkę dźwigiem i montowany, zestawiany z drugim modułem. Będziemy Wam tutaj kręcić, jak wygląda ten montaż. A tymczasem zobaczmy sobie, jak wygląda domek, materiały zewnętrzne użyte na elewacjach, jak wygląda dom od zewnątrz. No dobra, dzisiaj jestem sam na nagrywce bez kolegi operatora. Muszę sobie poradzić z dronem, aparatem. Za mną stoi jeszcze na tirze moduł domku. Za chwilkę będą go panowie stawiać we właściwe miejsce. Tymczasem chciałem Wam pokazać, z jakich materiałów zrobiona jest elewacja. Mamy elewację z desek włóknocementowych w kolorze takim piaskowym. To jest firma Cedral. Bardzo fajna elewacja. Stosujemy oczywiście elewacje drewniane, elewacje z tworzyw, z na przykład paneli winylit. Można zrobić cały dom obudowany w blasze na rąbek stojący. Tutaj klient wybrał akurat deskę Cedral. Domek ma formę nowoczesnej stodoły, więc cała ta ściana od ogrodu, od otwarcia na taras jest przeszklona. Obudowana obróbką blacharską. W środku taka wnęka ma zabudowę z naturalnego drewna. No i tak wygląda elewacja. Przybliżmy się może. Wybaczcie, że muszę tu spojrzeć na... Ciekawe, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie. O, jesteśmy bliżej. Jeżeli chodzi o stolarkę okienną, no i oczywiście obróbki blacharskie, to wszystko jest w kolorze antracytowym, czarnym. Bardzo ładnie kontrastuje z piaskową elewacją. Tak wygląda elewacja domku. Zobaczmy sobie może elewację tutaj od strony wejścia. To będzie elewacja frontowa. Jesteśmy od strony elewacji frontowej. Jeszcze połowa domu jest cały czas na tirze. Zaraz będzie montowany we właściwe miejsce. Tutaj przybliżę Wam może, jak ta elewacja wygląda.
Okna antracytowe z takimi wykończeniami z blachy obróbkowej. Drzwi wejściowe pełne, w też kolorze pasującym do po prostu reszty okien, czyli antracytowym. Jeszcze mamy tutaj folię na płycinie drzwi, także to jeszcze jest niedocelowy kształt. Obróbki blacharskie, tak jak tutaj widać, są wykonane również z blachy obróbkowej w kolorze antracytowym. Wszystko ładnie pasuje. Mamy dwa kolory. Dach, rynny, rury spustowe, kolor ram okiennych, drzwiowych, obróbki blacharskie, wszystko w antracycie. No i ta piaskowa, bardzo ładna elewacja z deski włóknocementowej. Przybliżę może tutaj obraz. Naprawdę bardzo ładnie wyglądająca, no i przede wszystkim trwała, tak? To jest deska właściwie betonowa, można powiedzieć, która będzie na pewno no, wytrzymała na wiele, wiele, wiele lat. Tutaj może tak troszeczkę pikać mi dronik, przepraszam za to. Jestem dosyć blisko budynku. Tak to wygląda. Następne ujęcia już może po zmontowaniu dwóch modułów ze sobą. A tymczasem pokażę Wam jeszcze może fundament. Jestem na tle modułu już ustawionego na fundamencie. Fundament punktowy, zwróćcie uwagę, mamy siatkę słupów betonowych o wymiarach pół metra na pół metra, 80 na pół metra do głębokości przemarzania. W tym wypadku jesteśmy na Mazowszu, więc głębokość przemarzania jest metrowa. No i domek stoi na ramie, przybliżę tutaj może, stoi na ramie stalowej. Domek posiada podwójną ramę, połowa to jest rama stalowa, połowa to jest rama drewniana. O, tutaj mamy ramę stalową ocynkowaną, a powyżej w tej grubości mamy już drewnianą ramę ocieploną ociepleniem, czyli mamy podwójną ramę. Ta stalowa rama pełni funkcję konstrukcyjną, która po prostu wzmacnia całość konstrukcji, przenosi siły między kolejnymi podporami. Oczywiście całość fundamentów jest odpowiednio obliczona, dobrana do wytrzymałości gruntu. W tym momencie moduł jest jeszcze przykryty do transportu takimi membranami, które po prostu służą do tego, żeby się tam podczas transportu nic domkowi nie stało. Natomiast możemy zajrzeć. O, tutaj już widać kawałek urządzonego wnętrza. Za chwilkę drugi moduł zląduje, na swoim fundamencie i dwie połówki domu będą ze sobą złączone. Nadal jeszcze ujęcie z niezestawionych dwóch modułów. Drugi moduł nadal czeka na ustawienie. Zwróćcie uwagę tutaj na wykończenie tej najciekawszej, najważniejszej elewacji, czyli elewacji ogrodowej. Mamy okna akurat tutaj fix, w drugim module mamy okna przesuwne. W środku widzimy już wykończone i umeblowane wnętrze. Tutaj mamy takie drewniane Bardzo fajne wstawki, no, urozmaicające elewację, tak zwane uszy. Obróbki blacharskie, no a cała obudowa zewnętrzna elewacji, no to już jest ta deska cedrat. Tak to wygląda. Przybliżę może. Podlećmy troszkę dronem bliżej. Zobaczycie, jak to wygląda. A właśnie tak. Trochę mamy tutaj hałasu, ale jeszcze Wam chciałem pokazać przy okazji, bo widzę, że panowie montują dom, przymocowują do fundamentu. Domek jest trwale związany z fundamentem, z słupami fundamentowymi. Po prostu stalowa konstrukcja jest spawana do marek umieszczonych i do kotew umieszczonych w betonie stóp fundamentowych. Także domek jest w całości przymocowany na trwale do podłoża, do gruntu.